W tym odcinku postanowiłem zbudować sześć popularnych filmów z LEGO. Skupimy się tu głównie na postaciach, ale i znanych scenkach. No i zanim zaczniemy, dodam jeszcze, że w tym odcinku tworzymy filmy z lat dziewięćdziesiątych. No a w kolejnych można stworzyć inne dekady. I ostatnia zasada, nie robimy filmów, z których już istnieją zestawy, żeby było ciekawiej. Także dobra, lecimy z pierwszym filmem. Także film, od którego zaczniemy, to Terminator dwa Dzień Sądu. Jedynki nie mogę, bo ona już jest z lat osiemdziesiątych. Tak więc zaczynamy od najlepszej postaci, czyli T osiemset. No i aby go zrobić, użyję kilku części ze złego gliny, ale najpierw muszę go kompletnie rozwalić. Tak więc bierzemy czarne spodnie, dodaję taki oto torsik jakiegoś bandziora, wczepiamy główkę złego gliniarza i dodajemy fryzurę typu płaską. Oprócz tego przydałyby się oczywiście jakieś brońki, także ja użyję takich oto customowych, ponieważ LEGO nie robi prawdziwych broni, bo są nie dla dzieci.
PEGI eighteen.
I w ten sposób mamy stworzoną minifigurkę Terminatora T osiemset.
I'll be back.
Trzeba mu jeszcze zrobić wstęp jak w filmie. Ale uwaga, uwaga, to nie wszystko, ponieważ teraz dorobimy jeszcze Terminatora T tysiąc. Aby go zrobić, złączyłem losowe części gliniarza, dodałem również głowę Kapitana Ameryki i włosy typu zwykłe. W sumie wydaje mi się, że on nawet lepiej wygląda, jak ma takie nie do końca dociśnięte te włosy. Tak teraz bardziej wygląda jak Robert Patrick, teraz wygląda jak jakiś, nie wiem, teraz wygląda gorzej po prostu.
Yee yee ass haircut.
No i w ten oto sposób mamy głównych bohaterów naszej bai. Przy okazji T tysiąc może mieć jeszcze zamienione włosy na kask złego gliny. W tej scenie właśnie, jak on jest w helikopterze. Co prawda nie ma okularków, ale nieistotne. Dobra, teraz jeszcze czas zrobić jakieś scenki z filmu. No i tu przygotowałem trzy. Pierwsza to słynna scena przechodzenia przez kraty. Czas to zbudować. E, trochę zabrakło mi klocków, e, ale spokojnie. Jest biała ściana, widać, że psychiatryk, są kraty, wszystko działa. Więc teraz pokażę wam moje maksymalne umiejętności montażu. On przeniknie przez te kraty zupełnie jak w filmie. Uwaga, uwaga, patrzcie na to. E, może w filmie to wyglądało nieco lepiej, ale dopiero się uczę, okej? Kolejna scena, jaką zrobimy, to Hasta la vista, baby, czyli jedna z najlepszych scen. Także trzeba trochę pozmieniać figurki. On w tej scenie nie miał okularów, także zamieńmy mu na twarz bez. No i wlatuje też oczywiście pistolecik. Za to ten koleżka dostaje hełm złego gliny. Także, także no i trzeba go jeszcze zamrozić. Tak więc e, załóżmy, że to, że to jest lód, okej? No i jesteśmy gotowi, tak więc patrzcie na to.
Hasta la vista, baby.
Dobra, i ostatnia scena z tego filmu to scena śmierci Terminatora T osiemset, czyli jedna z najsmutniejszych scen. Miałem też dorobić do tej sceny Johna Connora i Sarah Connor, ale nie starczyło budżetu, także musisz zasubskrybować, okej? Teraz, teraz już nie masz akurat wyboru. No ale dobra, więc na razie robimy biedniejszą scenę z samym Terminatorem. No i najpierw podmienimy mu główkę na taką zniszczoną. Patrzcie tylko na to. To jest idealna głowa dla takiego zniszczonego Terminatora. Ma takie epickie, robotyczne oko i też czerwone i ma też takie zębiska. Tak więc teraz wylewamy jezioro lawy. E, no. No i bierzemy oczywiście łańcuch. Dobra, patrzcie, teraz będzie smutne, tylko możesz się obrócić. E, kurde, to jest, to jest syndrom Thor Ragnarok. E, no i teraz spuszczamy go do lawy. Dobra, kolejnym filmem na naszej liście jest Pulp Fiction. No ale dobra, także zacznijmy od postaci. No i na początek oczywiście trzeba stworzyć Julesa i Vincenta. Także do stworzenia Julesa bierzemy czarne spodnie, dodajemy taki oto garnitur, dalej dodajemy taką oto główkę. Wiem, że on miał w filmie inną brodę, ale nie istnieje taka w LEGO, więc będzie ta. No i dodajemy oczywiście włosy. Patrzcie, co wynalazłem. Jeśli zrobisz z tą fryzurą tak o, to wygląda dosłownie praktycznie jak w filmie, pa. Bo to jest takie, to jest takie niby afro, tylko że jednak nie, co nie? I to, to jest perfekcyjne dosłownie, to jest mój chwyt. No i jako akcesoria dodajemy mu pistolecik i walizkę z w sumie nie wiadomo czym. Patrzcie na to, w sumie co jest w środku, zobaczmy to. Jeszcze trzeba zrobić Vincenta, także ponownie robimy to samo z garniturem. Tym razem dodajemy taką oto główkę. Ona w sumie wygląda jak John Travolta, to jest dobra główka właśnie dla niego. I jeszcze włosy typu długie, ale nie takie bardzo długie. No i oczywiście pistolecik. W ogóle patrzcie, jakie śmieszne. Wystarczy, że ziomek zapuści brodę i mamy Johna Wicka. Ale to nie ten film, my tutaj mamy Pulp Fiction. Teraz czas zbudować scenki z filmu. No i tu mamy ten problem, że można właściwie zatrzymać ten film w losowym momencie i powiedzieć, że to ikoniczna scena i to będzie prawda. <laughs> A ja tutaj muszę wybrać dosłownie kilka scenek. Dobra, po dłuższym zastanowieniu się wybrałem dwie najbardziej ikoniczne sceny.
Pierwsza to jak są u tych ziomków w mieszkaniu i druga to oczywiście scena tańca. Bez niej się nie obejdzie, człowieku. Zacznijmy od mieszkania ziomków. Zacznijmy od stworzenia burgera, ponieważ to zdecydowanie najważniejsza część tej sceny. Tak więc czas na poradnik kulinarny z Ryniem. Krok pierwszy. Weź chrupiącą bułę. Krok drugi. Dodaj wykwintne mięsko. Krok trzeci. Dodaj żółciutki plasterek sera. Krok czwarty. Dodaj dojrzałego pomidorka. Krok piąty. Dodaj soczysty liść sałaty. Krok szósty. Przykryj pyszną i chrupiącą bułeczką. Bon appetit! Następnie za pomocą kilku brązowych klocków na szybko skraftowałem stół. Na środek stołu położyłem folijkę, w którą był zawinięty burger i oczywiście dodałem kanapeczkę. Dobra, nasz bohater ma już swoje pyszne danie, ale co do picia? Aby stworzyć sodę, złączyłem te oto białe części. Wziąłem też element dźwigni i dodałem jako słomkę. Zaś na górę, zupełnie jak w wykwintnej restauracji, dodałem przykrywkę. Mamy napój. Teraz czas stworzyć tego ziomka, co zginął. Tak więc, aby to zrobić, wziąłem takie oto spodnie, dodałem koszulę starego Alana Granta, a także przestraszoną minę i takie włosy. Za pomocą części krzesła i części nogi od krzesła stworzyłem całe krzesło. Posadźmy go na tronie. Teraz dodajemy go do naszej konstrukcji, a także kilka przydatnych przyborów typu widelec i nóż. O kurde. Przy okazji ten burger wcale nie jest większy od jego głowy. I w ten oto sposób mamy stworzoną scenę z burgerem.
Mm-hmm. This is a tasty burger.
Dobra, teraz czas zrobić słynną scenę tańca. Także Vincent Vega jest już gotowy, no i czas dorobić Mię Wallace. Do tego celu ponownie bierzemy czarne nóżki, tym razem za to dodajemy torsik typu koszula, wczepiamy taką oto główkę i dodajemy oczywiście fryzurkę na boba. I w ten oto sposób mamy stworzoną minifigurkę Mii Wallace, tylko od razu was ostrzegam, żeby nie zostawiać jej przypadkiem w okolicach mąki. I tym sposobem mamy stworzonych uczestników naszego konkursu tanecznego, także teraz czas przekonać się, czy wygrają. Ale do tego musimy zbudować scenę. Tak więc przygotowałem już wielki biały, e, wielki biały placek. Tak więc teraz czas to trochę przyozdobić, żeby wyglądało jak w filmie. Dobra, skończyłem budowanie. E, wiem, że to nie wygląda jak w filmie, ale e tam, to wygląda jak jakieś japońskie coś. Ale dobra, myślę, że się nada. Także teraz czas zrobić najsłynniejszą scenę w, w, w tym całym filmie.
It was a teenage wedding and the old folks wished.
No dobra, chyba mamy zwycięzców konkursu Twista. E, o, oto wasza nagroda, o, taki puchar tutaj. Dobra, także z tym filmem chyba już kończymy, więc przechodzimy dalej.
Dobra, więc teraz nadszedł czas na Matrixa. No i tu zrobimy nieco krócej, bo nie chcę, żeby odcinek trwał zbyt długo. Tak więc zacznijmy od stworzenia głównego bohatera, czyli Neo lub Neo. No i do jego stworzenia łączymy takie oto czarne spodnie z paskiem, kurtkę Nicka Fury'ego, tylko zamienione dłonie, główkę z okularami i włosy tamtego ziomeczka z Pulp Fiction. Ale żeby je zdobyć, musimy najpierw się go pozbyć.
And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee.
I w ten sposób figurka Thomasa Andersona jest skończona. Teraz nadszedł czas na jego dziewczynę, czyli Trinity. Aby ją zrobić, bierzemy czarne spodnie, dodajemy ciało Dominika Toretto, tylko zamienione ręce na żółte. Dodajemy kobiecą twarz z okularami i krótkie włosy. Wiem, że trochę niepodobna, ale nie wiem, do niej nie istnieją żadne dobre części. No i teraz nadszedł czas na Morfeusza. Znaczy, nie no, na niego też nie starczyło budżetu, ale, ale spokojnie, zamiast tego położymy na ziemi niebieską i czerwoną pigułkę. E, to wystarczy. Dobra, a na serio to teraz jeszcze sobie dorobimy agenta Smitha, czyli głównego złego. Aby go zrobić, ponownie bierzemy czarne nogi, dodajemy ten sam garnitur, co w przypadku postaci z Pulp Fiction, dodajemy tą epicką, wściekłą głowę z okularami. Wiem, że on nie miał takiej brody, ale tam. I te włosy jakiegoś Jacka Torrance'a. Myślę, że on tutaj z tych trzech wyszedł najlepiej, także naprawdę fajnie. Możliwe, że zastanawialiście się też, co to za w ogóle jakieś dziwne szare, co to ma być. No to patrzcie na to. To jest już prawie gotowa scenka z filmu. To jest miniaturka tego dachu, na którym jest te takie te epickie slow-mo, że on się tak schyla i lecą tak naboje, co nie? I, i się tak obraca. Każdy zna tą scenę. W sumie w skrócie można po prostu powiedzieć scena bullet time. Ale najpierw trzeba jeszcze dodać kilka detali, takich jak barierka, schody, takie coś o... i helikopter. Pa jak ląduje, pa, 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 kurde, o, tutaj on był na dachu. No i aby w pełni dopełnić tą scenę, trzeba jeszcze wyposażyć w bronię Neo i agenta Smitha. W sensie, to chyba nawet nie on strzelał w tej scenie, ale nieważne. Dobra, zacznijmy pokaz.
Trinity! Help!
Only humans
Dodge this.
No dobra, tak więc kolejnym filmem, jaki sobie zrobimy, będzie Shawshank Redemption lub Skazani na Shawshank. No i to jest w sumie chyba najlepszy film z tych, które robimy w tym odcinku. Okej, tak więc jak zwykle zaczynamy od postaci. No i tutaj stworzymy sobie oczywiście Reda i Andy'ego. Tak więc do stworzenia Reda bierzemy takie oto dżinsy, dodajemy takie oto więzienne wdzianko z rozpiętą koszulą, główkę War Machine'a, co prawda inny aktor, ale nawet pasuje, i taką fajną czapę, którą często nosił. A jeśli ktoś woli wariant bez czapki, to można ją zawsze zdjąć i podmienić na takie oto włosy. Red jak malowany. Przy okazji tak tylko dodam, żeby nie odwracać go na drugą stronę, bo wtedy Red może wziąć swoją ksywkę zbyt dosłownie. Teraz czas na Andy'ego Dufresne'a. Tak więc ponownie bierzemy takie oto dżinsy. Do tego dodajemy zapiętą koszulę. Nie pytajcie się, co to za jakiś dziwny zegarek. Do tego dodajemy przestraszoną minkę i włosy typu włosy Andy'ego. Spójrzcie na to, wygląda na to, że Red szykuje dla swojego przyjaciela mały podarunek. Wow, prosty kilof do kopania małych kamieni i zdecydowanie niczego więcej. Myślę, że coś takiego może się przydać. No więc dobra, teraz czas zbudować scenki, no i zacznijmy od celi Andy'ego. Wyjątkowo pozwolę mu też wybrać jakąś nutkę do budowania. Nie no, mogłeś puścić coś bardziej z jajem. Dawaj mi to. Dobra, skończyłem budować cele, no i przed transportem więźnia trzeba dodać jeszcze do środka kilka obiektów, mianowicie łóżko i kibel. Do zrobienia łóżka bierzemy dechę, dodajemy kołderkę, a także poduszkę, a do nóg używamy dolnej części miecza świetlnego. Dobra, wstawiamy. Czas na muszle, także bierzemy coś takiego, dodajemy klocek typu Spider-Man, bo można przyklejać na ścianie, i takie o. Następnie więcej takiego o. Tu przyklejamy oparcie. Dodajemy także coś takiego, żeby lepiej wyglądało. I wrzucamy fajnego oldschoolowego sznura do spuszczania wody. Teraz dodajemy siedzisko i wodę. Kibel jak marzenie. Pomińmy tylko fakt, że jest tak ogromny, że figurka może się w nim utopić. Patrzcie na ten detal, teraz na parapet wstawiamy takie o i to symbolizuje te takie pionki do szachów i tak dalej, które on robił z kamienia. Teraz czas dodać kilka plakatów, które Andy lubił wywieszać na ścianie, a zwłaszcza wielki plakat Rity Hayworth. Przygotowałem też kilka mniejszych plakatów, które udało mi się dopatrzeć na filmie. Czas obsmarować cenne klocki klejem.
Jakby co, to ten obraz o niczym nie świadczy. Dobra, celę oficjalnie uznaję za skończoną, także czas wprowadzić tam naszego więźnia. Spójrzcie tylko na to, to jest chyba moim zdaniem najlepsza budowla tego odcinka, no bo normalnie wszystkie ściany. Wow, co ty tam knujesz? Wzywam naczelnika. W sensie nie starczyło na niego budżetu, więc on go zastąpi. Dobra, naczelnik w końcu się tu doczłapał. Minęło dwadzieścia lat, bo ciągle mówił, że mu się nie chce. E, tak się składa, że nasz więzień gdzieś zniknął. Miejmy tylko nadzieję, że nie utonął. Nie zostało po nim nic poza tymi kamieniami i ładną panią na ścianie. Wygląda na to, że nasz naczelnik mocno się wkurzył. Przy okazji, nasz dach z Matrixa walał się tu tak długo, że wymaga naprawy. Myślę, że to idealna okazja, aby wykorzystać naszych więźniów. No panowie, zrobione na błysk. Poszło tak dobrze, że nawet Andy zupełnie bezpiecznie wynegocjował mały prezent w przedostatni dzień roboty.
We sat and drank with the sun on our shoulders and felt like free men. Hell, we could have been tarring the roof of one of our own houses. We were the lords of all creation.
Okej, czas na przedostatni film tego odcinka, czyli Milczenie Owiec. Zacznijmy od najpopularniejszej postaci, która jakimś cudem ma może piętnaście minut czasu ekranowego, czyli doktora Hannibala Lectera. Aby go stworzyć, bierzemy jasno-niebieskie spodnie, dodajemy koszulę w tym samym kolorze, a także minkę starego dziada i krótkie włosy. Wiem, że powinny być jeszcze krótsze, ale to były najkrótsze, jakie tylko się da, także będą takie. Nasz koleżka właśnie powiedział mi, że nie ma z kim poplotkować, więc czas dorobić Clarice Starling. Tak więc tym razem bierzemy nugatowe spodnie, dodajemy takie ubranie, do tego taką oto główkę i taką fryzurę. No i co? Czas zbudować celę Hannibala. No i tak się składa, że jestem zbyt leniwy, więc do tego celu po prostu użyję tego. Wystarczy rozłupać tą ścianę i wstawić tu szybę. Tak przy okazji zorientowałem się, że jest tu mała dziurka, także trzeba to trochę zabudować. O, widzicie? Jest bardzo dobrze zrobione. Dobra, myślę, że jak na razie można wprowadzić naszego więźnia, ponieważ muszę wyburzyć te drzwi, bo, bo ich tam nie było. Stąd nie ma wyjścia, okej? Stąd po prostu nie ma wyjścia.
Widzicie, bardzo dobrze zabudowane, wcale nie wygląda, jakby tu były wcześniej drzwi. O właśnie, jeszcze okno. Nasza cela jest już prawie gotowa i patrzcie, jak się dobrze składa. Te zdjęcia to mogą być te rysunki Hannibala, które on właśnie też miał tam wywieszone. Patrzcie, jak ładnie narysował maniuchę. Umiecie tak? Zbudowałem też prosty design biurka, żeby nasz bohater miał gdzie rysować. No i wydaje mi się, że tym sposobem można uznać naszą celę za skończoną. Tak więc czas zrobić scenkę pierwszego spotkania z Hannibalem Lecterem.
Good morning.
Widzicie? Tylko tak trochę przymało jednak, jeszcze coś by się przydało, dlatego macie tutaj śmieszny fragment jednej z rozmów.
A census taker once tried to test me. I ate his liver with some fava beans and a nice Chianti.
Dobra, to powinno wystarczyć. E, przechodzimy dalej. Dobra, czas na ostatni film tego odcinka, czyli Forrest Gump. Tak więc tym razem do stworzenia naszego głównego bohatera użyjemy ciała tego Aldricha Kiliana, czy co to tam jest, tego z LEGO Marvel Super Heroes. Do tego dodajemy taką oto twarz i krótkie włosy. Dobra, i teraz jeszcze zbudujemy sobie ławkę, na której nasz bohater opowiadał całe swoje życie. Zacznijmy od stworzenia nóg. Aby to zrobić, bierzemy taki klocek, dodajemy klocuszek jeden na jeden i takiego chwytaka. Robimy to dwa razy, tylko że lustrzane odbicie. Następnie przyczepiamy deseczki. Po skończeniu podstawy czas na oparcie. Bierzemy podwójny czarny klocek, dodajemy klocek z jumperem, wczepiamy klocek z dzióbkiem i przyczepiamy do reszty. Robimy to samo po drugiej stronie. Tu użyłem innego klocka, bo ten mi się gdzieś zgubił. I dodajemy dwie gładkie deseczki. Teraz wystarczy przechylić to, żeby wyglądało normalnie. Voila! Czas posadzić na ławeczce naszego bohatera, a obok stawiamy też jego walizkę. Patrzcie na to, można też bardzo łatwo odwzorować plakat filmowy, wystarczy go obrócić. O, patrzcie na to, jeszcze tylko takie napiski wkleić i już jest dosłownie, dosłownie plakat. Tak więc widzicie, w taki łatwy sposób można odwzorować najbardziej ikoniczny... Zaraz, zaraz, gdzie jest Forrest? Wow, gdzie ty znowu biegniesz? Dobra, powinien wrócić tu za jakieś dziesięć lat. W tym czasie możecie sobie obejrzeć początkową scenę z piórkiem. Dobra, przechodzimy do podsumowania. Okej, tak więc w tym odcinku to już by było na tyle. Wysypmy tutaj całą paczkę. No i spójrzcie tylko na to. Muszę się przyznać, że ten odcinek kosztował fortunę. Musiałem kupić milion części na Bricklinku, bo stworzyłem trzynaście minifigurek. Tak więc byłoby miło, jakby ktoś może zasubskrybował, może jakąś łapkę w górę. E, dobra, i jeszcze zanim skończymy, jedna z naszych postaci przygotowała małą niespodziankę. To Hannibal Lecter zaprasza wszystkie postacie do siebie na obiad, a podobno główne danie to będzie niespodzianka. Także dobra, ja ich tu zostawiam i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!